Szanowni Państwo, jesteśmy na 12. Kongresie Polska Chemia, a wraz ze mną jest pan Robert Jeszke, zastępca dyrektora do spraw zarządzania emisjami, Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy, kierownik KOBIZE, szef Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło być tutaj gościem na tym wspaniałym wydarzeniu, które dyskutuje na temat przyszłości tego sektora.
No właśnie, jeżeli mówimy o przyszłości sektora, to niewątpliwie determinują go też unijne cele klimatyczne, zarówno te w bliższej perspektywie, czy na lata 2040, na rok 2040, ale również do roku 2050. I w tym kontekście no niejako Polska nadal pozostaje w trudniejszym punkcie wyjścia ze względu na wysoki udział paliw kopalnych. Równocześnie mamy na horyzoncie dalszy dynamiczny wzrost cen uprawnień do emisji, no, które też w pewien sposób będą determinowały wzrost funkcjonowania przedsiębiorstw, wytwarzania energii elektrycznej między innymi. No właśnie, czy w Pana ocenie obecne ramy regulacyjne, te, które mamy dzisiaj i te, które też są planowane w najbliższym czasie, mam tu na myśli chociażby EU ETS, mechanizm CBAM, czy też dyrektywę RE3, wystarczająco wspierają przemysł w tej drodze transformacji? Jakie warunki, zarówno takie finansowe, technologiczne, czy regulacyjne właśnie, powinny być spełnione, no by faktycznie ta kreowana polityka klimatyczna wspierała realnie transformację przemysłu?
Więc oczywiście polityka klimatyczna i ten cel, który Unia wyznaczyła sobie jako cel podstawowy, czyli osiągnięcie neutralności klimatycznej w 2050 roku, no to jest cel, który na papierze dobrze wygląda, regulacyjnie można go zaplanować i takie regulacje Unia też wdraża i wszystkie państwa członkowskie pracują nad tym, żeby ich kształt był <clears throat> odpowiednio sprofilowany do tego celu. Natomiast rzeczywistość jest trochę zaskakująca i w trakcie, kiedy wyznaczane były cele ambicji zarówno na ten 50 rok, czyli neutralność klimatyczna, jak i cele te pośrednie, akurat obecnie realizujemy cel na 2030, czyli te 55% redukcji i temu towarzyszące wszystkie te regulacje, które wchodziły w taki pakiet Fit for 55. <clears throat> I te regulacje napotkały na pewne ograniczenia rzeczywistości. Tymi ograniczeniami chociażby jest, pojawił się COVID, wojna w Ukrainie, konkurencyjność, zaburzenia konkurencyjności związane też z nową administracją w Stanach Zjednoczonych, czy też dużą ekspansją rynków azjatyckich, w szczególności Chin. No i to powoduje, że obecnie jesteśmy na takim etapie pewnej refleksji, jak tą ścieżkę dekarbonizacji faktycznie ułożyć. To znaczy nie znika nam cel główny, czyli redukcja emisji gazów cieplarnianych, ale sposób dojścia do tych redukcji może być różny. No i <clears throat> oczywiście inercja w dyskusji w gremiach brukselskich jest powiedzmy dłuższa niż decyzje podejmowane na przykład w Chinach, mówiące o tym, ile eksportujemy na przykład na rynki europejskie samochodów elektrycznych. O tyle ona jest poprzedzona pewnymi refleksjami, dyskusjami też z różnymi grupami interesów, też między innymi, czy przede wszystkim na dzień dzisiejszy z przemysłem, bo przemysł to jest ten sektor, który napotyka, szczególnie energochłonny, napotyka teraz na największe obciążenia związane właśnie z zachowaniem konkurencyjności. I na pewno nie sprzyja temu pewne wymogi regulacyjne, które mają określone harmonogramy wejścia, natomiast w tych regulacjach też są zaszyte pewne elastyczności, których można skorzystać. Przy ETS-ie 2 oczywiście mówimy o tym, że sektory powinny być wspierane po to, żeby utrzymać swoją produkcję w Unii Europejskiej i temu służy właśnie między innymi wprowadzany podatek graniczny. Oczywiście ma swoje minusy i o tym pewnie za sekundę porozmawiamy. Jest ETS, który wprowadza oczywiście koszty CO2, natomiast on też jest, jemu towarzyszą różne instrumenty wspierające przemysł i z nich jak najbardziej trzeba korzystać. No, dyrektywa RED 3 wprowadziła i chyba największym chyba takim obciążeniem to jest wymóg spełnienia celu zielonego wodoru. I myślę, że to jest element, który będzie też szeroko dyskutowany, dlatego że tak jak byliśmy uzależnieni od danych i paliw kopalnych i rzeczywistość pokazała, że to nie jest ten kierunek, w którym powinniśmy utrzymywać bezpieczeństwo naszego regionu. Tak samo odnawialne źródła energii, które są niesamowicie potrzebne do tego, żeby wygenerować ten zielony wodór, ich koszty, które do tej pory malały, nagle zaczęły rosnąć. No więc koszty w ogóle wytworzenia tego zielonego wodoru w Europie też rosną, w związku z czym pewna korekta związana z tym, jak my ten wodór mamy wytwarzać w Europie, w jakich ilościach, w jakim momencie, no też będzie podległa jakimś dyskusjom i refleksjom, dlatego że no nie możemy znowu wpędzać się w sytuację, kiedy jesteśmy uzależnieni od importu wodoru, który właściwie jest nam potrzebny do dekarbonizacji, a jego na przykład nie możemy wytworzyć ze względu na wysokie koszty półproduktów, które są potrzebne do tego. No i tutaj otwiera się też pole do dyskusji na temat innych źródeł, bo tu wchodzimy już na sektor energii, wytwarzania energii. Wchodzimy też na dyskusję na temat innych, nie tylko zeroemisyjnych, czy właściwie zeroemisyjnych, ale nie tylko odnawialnych źródeł energii, czyli atom, też technologie wychwytu i składowania dwutlenku węgla, które z perspektywy polityki klimatycznej prowadzą do tego samego celu, czyli redukcji emisji gazów cieplarnianych, natomiast to rynek powinien decydować o tym, co jest w danym momencie najbardziej opłacalne. No i to rynek powinien decydować o tym, w którym kierunku akurat w tym momencie powinniśmy iść, więc to obecna polityka wymaga pewnej takiej elastyczności, nie tylko regulacyjnej, ale też właśnie wprowadzenia większych elastyczności w rozwoju rynku i decyzji rynku.
Czyli niejako takiego wdrożenia, realnego wdrożenia podejścia neutralności technologicznej do wybieranych rozwiązań, technologii. Dobrze, wracając do mechanizmu CBAM. No właśnie, wśród dyskusji w branży, ale i nie tylko, często pojawiają się różne obawy dotyczące skuteczności tego mechanizmu i możliwych wszelkich luk systemowych. Z perspektywy przemysłu chemicznego, który oczywiście jest tutaj wyjątkowo, tak jak już Pan wspomniał, narażony na wysokie koszty transformacji i dosyć dużą presję regulacyjną. No właśnie, kluczowe pozostaje pytanie, czy ten mechanizm faktycznie pozwoli zachować, pytanie, czy też mówimy dzisiaj o zachowaniu konkurencyjności europejskich producentów, nie tylko wobec importu, ale także to, co się pojawia coraz częściej w różnego rodzaju rozmowach i debatach, także w eksporcie poza granice Unii Europejskiej. Jakie Pana zdaniem są największe wyzwania związane z wdrożeniem mechanizmu CBAM? Jakie korekty, zmiany mogą być potrzebne, no żeby faktycznie stał się ten mechanizm takim realnym narzędziem wsparcia dla przemysłu?
No, <clears throat> trudne pytanie, bo to jest chyba teraz najbardziej gorący temat i najbliższe miesiące, jak nie lata, będzie zaprzątał nam wszystkim głowę. Natomiast to, co jest istotne, żeby zaznaczyć na samym wstępie, to jest to, czemu ten CBAM w ogóle jest wprowadzany w Europie, bo pojawiają się głosy, że po co my wprowadzamy taki mechanizm, on tutaj jeszcze dołuje już bardzo nisko leżące, powiedzmy, sektory i tą działalność sektorów w Europie. Natomiast <clears throat> prawda jest taka, że bez CBAM-u po prostu tych sektorów w Europie nie było, bo CBAM jest takim instrumentem, który pozwala wyrównywać szanse i koszty ponoszone przez producentów europejskich ze względu na politykę klimatyczną, wyrównując te koszty na granicy, jeśli chodzi o import towarów. Oczywiście wprowadzając takie rozwiązania, no wchodzimy w następne, całą plejadę po prostu problemów, które się z tym wiążą. Czyli wychodząc z prostego założenia, że żeby konkurencyjność europejskiego przemysłu była zachowana ze względu na politykę klimatyczną i koszty CO2, które ponoszą przy produkcji przedsiębiorstwa w Europie, wprowadzając to wyrównanie na granicy, bo tak to się też fachowo nazywa w nomenklaturze regulacyjnej, to wprowadzamy pewne grupę produktów i na razie mamy grupę produktów takich podstawowych, które są objęte tym podatkiem. Natomiast nie obejmujemy tym podatkiem już przetworzonych produktów, ani innych produktów też z sektorów energochłonnych, które de facto no też ich utrzymanie w Europie i zapobieganie tak zwanej ucieczce emisji, czyli przenoszenie tej produkcji poza Europę, też zachodzi. No i to, co jest, myślę, największym problemem, to jest sytuacja, w której z jednej strony to jest bardzo nowy instrument, on dopiero wchodzi tak naprawdę, czy będzie spełniał te oczekiwania, jakie wszyscy w nim pokładamy, no to jest kwestia tego czasu, który musimy poświęcić i zobaczyć. Natomiast widzimy już pewne problemy na poziomie europejskim, które powodują, że ten mechanizm musi być dostosowany już do oczekiwań też przemysłu i wszystkich, którzy widzą te problemy. Jednym z takich uproszczeń jest na przykład pakiet Omnibus, który wprowadził zmniejszenia obciążeń dla przedsiębiorstw i próg de minimis 50 ton rocznie towarów wprowadzanych, tych właśnie towarów importowanych. To pozwoliło osiągnąć właściwie 90% redukcję podmiotów, które są objęte tą regulacją, a jednocześnie osiągnąć 99% redukcji czy objęcia tej emisji, która jest importowana. No, następnym elementem, który jest, powiedzmy, tu jest szalenie istotny, to jest wprowadzając ten podatek, no musimy być, mówię tu już tak z perspektywy powiedzmy ogólnej, <clears throat> nie komentując za głęboko może pewnych rozwiązań, ale musimy redukować bezpłatne przydziały uprawnień, które sektory zagrożone ucieczką dostawały ze względu na spójność powiedzmy polityki europejskiej. Problem polega na tym, żeby te bezpłatne przydziały były też pewnym takim poduszką wspierającą eksport towarów z Europy i wyzbywając się z czasem tego mechanizmu, musimy go czymś zastąpić. To znaczy, żeby utrzymać konkurencyjność przemysłu europejskiego i polskiego, musimy znaleźć jakieś rozwiązania, które w jakiś sposób też promują eksport towarów tych zielonych wytwarzanych w Europie. No i to jest problem, który jest teraz silnie dyskutowany też w różnych gremiach. Komisja pracuje nad raportem z takiego pierwszego przeglądu CBAM-u i do końca roku prawdopodobnie zaproponuje jakieś rozwiązania, między innymi te, które mają adresować problem eksportu. Innym takim problemem, który teraz już jest identyfikowany, to jest tak zwany reshuffling, czyli innymi słowy Podmioty, które produkują, czy kraje, które produkują dobra, które są importowane przez Europę, mają taką możliwość, że przestawiają linie produkcyjne po to, żeby produkować w zielony sposób, czy za pomocą zielonych technologii produkty do Europy, dzięki temu unikając opłacania podatku CBAM, a z drugiej strony resztę produkcji adresując na inne regiony świata, co de facto jest kontrproduktywne do całej idei redukcji emisji globalnie, bo o tym też trzeba pamiętać, że to nie chodzi tylko o to, że my się zabezpieczamy, bo nasz udział jest relatywnie mały w stosunku do emisji globalnych. Natomiast no, Unia musi ponosić też odpowiedzialność za działania poza swoim obszarem i stąd też ten podatek graniczny jest takim chyba nową odnogą polityki klimatycznej Unii, bo ona musi na poważnie brać też odpowiedzialność za to, co się dzieje poza obszarem Unii. Więc jakby reasumując, CBAM jest początkową wersją. Dyskutuje się nad rozwiązaniami problemów, które już są zidentyfikowane i oprócz tego identyfikuje się też problemy braku rozwiązań dla całych łańcuchów wartości, bo tak naprawdę my mówimy cały czas o produktach prostych, czyli to na stali, cementu czy nawozy azotowe, natomiast nie mówimy o tych produktach, które są przetworzone, na których ten podatek graniczny ich nie obejmuje. Czyli innymi słowy możemy nałożyć podatek na tonę stali i tu jest zachowana konkurencyjność powiedzmy w jakiś sposób, natomiast nie podatkujemy pralki czy lodówki czy samochodu. A te samochody elektryczne, no, obserwujemy ich dużą ekspansję z Chin w Europie, co z kolei obniża konkurencyjność sektorów już przetwarzających, takich jak producenci samochodów, na przykład elektrycznych czy jakichkolwiek samochodów. W związku z czym te refleksje, które będą teraz i propozycje komisji, które mają być też prezentowane, no mam nadzieję, że do końca roku, będą obejmowały też właśnie łańcuch wartości, plus też inne produkty, które te proste, które do tej pory nie były objęte CBAM-em. Czyli mówimy o takim objęciu horyzontalnym i pionowym, jeśli chodzi o zakres CBAM-u. Innym problemem, który się tu pojawia, to jest możliwość administracyjnego zarządzania takim. CBAM jest na tyle kompleksowym rozwiązaniem, mówimy tu o importerach, że w przeciwieństwie do klasycznych rozwiązań, jakie mamy obecnie w polityce klimatycznej, czyli tym filarowym instrumentem, jakim jest system ETS, gdzie w całej, powiedzmy, Unii Europejskiej mamy około 10 tysięcy instalacji, które są objęte tym systemem. W Polsce ich jest ponad 500. To CBAM sam w Polsce to jest około 2000 podmiotów, które będą, tych importerów, którzy będą musieli być weryfikowani, obsługiwani za pomocą różnych procesów administracyjnych. I w momencie, kiedy my rozszerzamy te sektory, no to ilość procesów, które się pojawiają, jest coraz większa. Więc Komisja Europejska, mówiąc już w skali całej Unii Europejskiej, musi też ważyć, czy Jakby cała obsługa systemu, który jest tworzony, jest opłacalna i nie kosztuje więcej niż idea jego wprowadzenia. W związku z czym te elementy też będą brane pod uwagę. No już nie mówię o zgodności z WTO, bo to jest podstawowa rzecz. No i przy tej okazji mogę powiedzieć, że kluczowym w ogóle takim elementem, który determinuje to, w jaki sposób tego typu instrumenty są wprowadzane, jest odpowiednia analiza wielopłaszczyznowa, wielosektorowa, która pokazuje, czy tego typu rozwiązania mogą być wprowadzane i jaka jest ich efektywność. Czego chociażby przykładem jest właśnie pakiet Omnibus, który w jednym, powiedzmy, analizie danych i makroekonomicznych jakichś analiz pokazywał, że można po prostu wprowadzić jeden próg de minimis i osiągnąć ten sam efekt, obniżając koszty administracyjne. Do tego typu analiz służą modele makroekonomiczne i sektorowe. My akurat jesteśmy w takiej komfortowej sytuacji, że rozwinęliśmy w ramach Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych tego typu narzędzia i też jesteśmy w stanie analizować tego typu procesy, dając informacje w Polsce o tym, czy dana regulacja jest dla nas korzystna, czy jaki format tej regulacji powinien być wprowadzany po to, żebyśmy wszyscy no, realizowali te podstawowe cele. I właśnie dokładnie w tym tygodniu podpisaliśmy porozumienie o współpracy przy wykorzystaniu narzędzia makroekonomicznego modelowego z ministrem finansów, więc też minister finansów patrzy na te narzędzia i wykorzystanie ich w taki bardzo istotny widzi istotność wykorzystania tego typu narzędzi do projektowania rozwiązań w kraju.
Tak, niewątpliwie ocena wpływu i skuteczności wprowadzanych rozwiązań to jest ten jeden z korów tworzenia dobrych regulacji. Dziękuję serdecznie za wypowiedź i za przekazane tutaj informacje, perspektywy w tematach no, niewątpliwie bardzo bieżących i bardzo ważnych również dla branży chemicznej. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.